Jak przebiega taka sesja terapeutyczna? No bo tutaj mówimy o takim świadomym, e, poważnym podejściu do czegoś. Poważnym być może, zaraz mnie poprawicie. E, ale to nie jest takie rekreacyjne łykanie czegoś, co ma nam pomóc wyjść na przykład ze stanu depresyjnego czy z zespołu stresu pourazowego, prawda? Tylko tutaj to mówimy o, o terapii.
Mhm. Mhm.
Jak to przebiega, jakbyście mogli powiedzieć? Ty, e, Maćku, jesteś autorem książki Czy psychodeliki e, uratują świat?
Mhm.
Znasz odpowiedź na to pytanie?
E, nie znam odpowiedzi na to pytanie, prawdopodobnie nikt nie zna, ale psychodeliki, psychodeliki same w sobie psychodeliki nie uratują świata.
Nie, a może nie chcesz spoilerować książki? O to chodzi.
Wszystko zależy od tego, jak będziemy z nich korzystać. Tak jak pani profesor powiedziała, to są substancje e, po, dla ciała, one są bezpieczne, to znaczy nie wykazują, nie cechują się neurotoksycznością, nie uzależniają, praktycznie nie da się ich przedawkować. Natomiast są pewne zagrożenia natury psy-, takiej psychologicznej i z tego względu badacze, którzy podają je w kontrolowanych warunkach, odpowiednio przygotowują ludzi przed tą sesją, też przeprowadzają badania przesiewowe, w trakcie których um, eliminują osoby z predyspozycjami do psychoz, żeby po prostu no, uniknąć potencjalnych poważnych gdzieś tam reakcji.
Mhm.
Tak też jest taka narracja dosyć dominująca i um, wydaje się być no, jakoś tak. To jest rozsądne podejście, to znaczy, że osoby z predyspozycjami do schizofrenii, do choroby dwubiegunowej czy z poważnymi zaburzeniami osobowości, w tym grupom pacjentom psychodeliki mogłyby prawdopodobnie pogłębić ten, ten taki chaos mentalny, pogłębić ich symptomy, więc one są odsiewane z badań.
Mhm.
Jeżeli chodzi o sam przebieg sesji, psychiatrzy zazwyczaj te sesje odbywają się w towarzystwie dwóch terapeutów, którzy, pacjent leży ze słuchawkami na uszach, słucha odpowiednio przygotowanej muzyki.
Mhm. Wtrącę się.
Mhm.
Terapeutów. To szerokie określenie.
Tak. Mhm. E, tak. E, w, jeżeli chodzi o podejścia, pytasz o konkretne szkoły, tak, które są stosowane.
Tak, no bo to wiesz, terapeuta...
Są, mhm. Tak, jakby w, na przykład na Johns Hopkins University wspomniano, tam istnieje największy na świecie ośrodek badań nad psychodelikami obecnie.
Mhm.
Tamtejsi badacze są zorientowani, powiedzmy, mocno zakorzenieni w tradycji behawiorystycznej amerykańskiej.
Mhm.
Oni dlatego um, stosują psychodeliki w połączeniu z terapią poznawczo-behawioralną do wywoływania zmian w nawykach pewnych. Między innymi na przykład w nawykach dotyczących uzależnienia od nikotyny.
Mhm.
To jest też um, obszar, który pierwszy od pięćdziesięciu lat rządowy grant na badania nad psychodelikami właśnie otrzymali badacze z Johns Hopkins University w kontekście leczenia uzależnienia od nikotyny. Z uwagi na to, że w pilotażowym badaniu przeprowadzonym kilka lat temu aż osiemdziesiąt procent ludzi, którzy od wielu dekad palili tytoń, po właśnie sesji z psylocybiną połączonej z terapią poznawczo-behawioralną uwalniało się od tego uzależnienia.
Mhm.